Nie wszystko, co mówił, a zwłaszcza co pisał Lenin, było głupie. To znaczy oczywiście było, jakżeby inaczej. Mądrość dzisiejszego etapu nakazuje, by się na Lenina już nie powoływać, inaczej niż w czasach stalinowskich, kiedy to każdy naukowiec, nawet nie będący jeszcze autorytetem moralnym, musiał powoływać się na Lenina, a zwłaszcza na Stalina, nawet jeśli pisał o pszczołach. Dzisiaj jesteśmy na całkiem innym etapie, a poza tym nastąpiło odwrócenie sojuszy, więc pewnie dlatego życiorysy wielu osobistości rozpoczynają się od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Na przykład, że urodziły się, dajmy na to, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, a w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym wyjechały na stypendium do U S A, po czym zostały autorytetami moralnymi. W takiej sytuacji powoływanie się na Lenina byłoby jaskrawym naruszeniem minimum konspiracyjnego i w prostej linii prowadziłoby do niszczenia tak zwanych legend, na których z kolei opierają się tak zwane mity założycielskie trzeciej Rzeczypospolitej, a zwłaszcza mit Okrągłego Stołu. Jak pamiętamy, było to widowisko telewizyjne zorganizowane w celu pokazania Polakom, jak grono osób zaproszonych tam przez generała Czesława Kiszczaka strasznie osacza komucha, jak osaczany w ten sposób komuch się wije i tak dalej. Komuch, mówiąc nawiasem, rzeczywiście się wił, ale ze śmiechu, bo doskonale wiedział, że w ścisłym gronie osobistości naprawdę zaufanych w Magdalence właśnie kładzione są fundamenty ustrojowe trzeciej Rzeczypospolitej, w której komuchy nie tylko uzyskały od zaufanych gwarancję zachowania pozycji społecznej w nowych warunkach ustrojowych, ale również gwarancję zachowania tego, co w ramach uwłaszczenia nomenklatury sobie nakradły. To też kiedy teraz gwarancje są kwestionowane, klangor podnosi się aż pod niebiosa. Na alarm bije nie tylko uwłaszczona komuna, ale biją również środowiska i osobistości, które magdalenkową siuchtę wtedy uwiarygadniały, budując przy okazji własne legendy, żeby odcinać od nich rozmaite kupony. Oto były prezydent naszego nieszczęśliwego kraju Lech Wałęsa wzywa do debaty na temat Bolka, zanim jeszcze minister Macierewicz zdąży odtajnić materiały zbioru zastrzeżonego przy Instytucie Pamięci Narodowej, a z kolei inni podpisują protesty, najwyraźniej uważając, że im więcej sygnatariuszy takich protestów, tym mniej wiarygodne będą fakty. A przecież zamiast podpisywać protesty, wystarczyłoby przedstawić dowód, że było inaczej. Skoro jednak dowodu nie ma, to nie ma rady. Trzeba korzystać z zasady demokratycznej, głoszącej, że im większa liczba, na przykład sygnatariuszy protestu, to tym słuszniejsza ich racja.
Wróćmy jednak do Lenina, który niezależnie od tego, jak ocenialibyśmy rozmaite jego pomysły, miał oryginalne spostrzeżenia. Na przykład, żeby ufać i kontrolować. Okazuje się, że to całkiem rozsądny pomysł, o czym mogli przekonać się niemieccy politycy i niemiecka prasa. Najwyraźniej albo nie wiedzieli, albo jeśli nawet wiedzieli, to musieli zapomnieć o tej wskazówce Lenina i w ogóle nie sprawdzili, czy to, co wypisuje żydowska gazeta dla Polaków pod redakcją pana redaktora Adama Michnika, czy też co wygadują w tak zwanych niezależnych mediach głównego nurtu poprzebierani za dziennikarzy funkcjonariusze albo konfidenci Razwiedupra, ma jakiś związek z rzeczywistością, czy nie. Na przykład, że ostoją mocy i trwałości Rzeczypospolitej i w ogóle całej naszej młodej demokracji jest Trybunał Konstytucyjny. To też kiedy żydowska gazeta dla Polaków i wspomniani funkcjonariusze oraz konfidenci podnieśli klangor w obronie Trybunału Konstytucyjnego, Niemcy zaczęli sprawiać wrażenie, że gotowi są w obronie demokracji w Polsce rozpętać kolejną wojnę światową, podobnie jak tak zwana prasa międzynarodowa wyrażająca poglądy diaspory żydowskiej. Tymczasem okazało się, że Trybunał właśnie umorzył postępowanie w sprawie sejmowych uchwał, będących pretekstem tego całego klangoru i że pan prezes Andrzej Rzepliński ze swoim zdaniem odrębnym jest niemal osamotniony nawet wśród sędziów Trybunału. Stąd nauka jest dla Żuka, to znaczy dla wszystkich zatroskanych sytuacją w Polsce, by nie wierzyli w informacje podsuwane im przez Razwiedupr, ani przez jego konfidentów, bo już od czasów sowieckich wiadomo, że nie zajmuje się on żadnym wywiadem, tylko dezinformowaniem i prowokowaniem opinii publicznej, by ją potem wykorzystać, a nawet, jak powiadają gitowcy, przecwelować. Zatem, kto wierzy w wiadomości kolportowane przez Razwiedupr i jego agentów, podobnie jak każdy, kto słucha byłego prezydenta naszego nieszczęśliwego kraju Lecha Wałęsy, ten sam sobie szkodzi. Dlatego warto pamiętać o wskazówce Lenina, by jeśli nawet ufać, skoro padł taki rozkaz, to jednak kontrolować.